Siemaneczko moi kochani, ja jestem Jakub Litwin i witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy wraz z Grzegorzem, wraz z Nikolą, która przefarbowała się na rudo. Będziemy dzwonić do polskich polityków, żeby uciąć sobie miłą pogawędkę, ale zanim to zrobimy, musimy najpierw udać się do media, nieważne co, bo odcinek nie jest sponsorowany, po słuchawki, bo rozjebałem. No i jak kupię i dojedziemy na miejsce, gdzie będziemy dzwonić, to się z wami zobaczymy. Chociaż nie, no zobaczymy się jeszcze w sklepie, więc trzymajcie kciuki, żeby odbierali w ogóle. A, zapraszam was na mojego Instagrama, link macie w opisie. Jak możecie zobaczyć, ja już kupiłem moje słuchaweczki. Teraz jedziemy na boisko, widzimy się już tam. No niestety boisko było zajęte. Kurwa, rozumiecie, to boisko zajęte. Co te dzieci tutaj robią? Czemu nie wypierdalają do komputerów? Ja pierdolę. No, idziemy na inne boisko. No, jak widzicie, my już sobie pograliśmy z Grzegorzem w piłkę, jest już późno.
Nie, tak.
I przyszła pora na zadzwonienie do pana Konrada Berkowicza, tak?
Mhm.
No, dobrze, Grzegorz, poproszę numer.
790 761 564 564.
790 761 564. Dobra, dzwonimy. Chodź, bo nic.
Zajęty.
Jak to zajęty? Ponów.
Myślałem, że dzwonisz z Messengera na początku.
Tak, z Messengera dzwonię. No nie, no Konrad, panie Konradzie. Jeżeli pan to ogląda, to dzwoniliśmy w sprawie takiej, dlaczego nie chce pan, żeby dzieci uczyły się o tym, jaka masturbacja jest przyjemna? Ponieważ ja na przykład dowiedziałem się o masturbacji i o tym, jaka jest przyjemna w bardzo późnym wieku, przez to czuję, że straciłem sporo ze swojej młodości, bo nie wiedziałem, jakie to jest przyjemne. Dobra, chyba lecimy dalej, co Grzegorzu?
Bosiak, Bosiak.
Dobra, ale muszę sobie <laughs> przypomnieć. 884 654 554, no.
A tak ślepy jesteś, że musiałeś na pełny ekran to dać?
No nie, bo nie jest, a nie jest pełne pokazane. To u mnie nie jest pełne zdjęcie czasami.
No.
Dobra, dzwonimy do Krzysia, pana Krzysia Bosaka.
O, i chuj.
No, powiem tak, panie Krzysztofie, no bardzo nieładnie. Chciałem się zapytać, dlaczego pan mnie obraża? Dlaczego pan mówi, że są tylko dwie płcie, jeżeli czuję się jak kurwa helikopter? Proszę mi na to odpowiedzieć i proszę następnym razem odbierać telefony, a nie sobie na seks telefon dzwonić. Dobra, lecimy dalej.
Kto jest następny w kolejce? Zobaczmy.
Chyba Dudzik.
Barbara Dudzik. Nie no, do prokuratury to nie będziemy dzwonić. Dobra, ten, Artur Dziambor. Dobra. No kurde, Nikola, znowu. Dawaj palucha. 606 702 701. Dzwonimy do pana Artua. Autua. Kurwa, włosy mi opadają. Jest sygnał.
Idzie tu ktoś.
Dzień dobry, panie Arturze. Ja jestem Jakub Litwin i dzwonię do pana z pytaniem, dlaczego wszystkim się śpieszy tak z zakazem aborcji i to tak szybko poszło, a marihuana, z tego co mi się wydaje, dalej jest nielegalna. Do usłyszenia. Dobra, <laughs> lecimy dalej. Teraz Janusz Korwin-Mikke.
Tak obstawiam, że nikt nie odbierze.
602 5 8.
Może jednak.
Tutaj już był sygnał i nawet się i wiadomo, że się do niego dodzwoniliśmy, się przedstawił.
No.
Dobra, Mikke 1 7 o nie, 7 8 1. Dobra, a co ja mu miałem powiedzieć, bo już zapomniałem. A, <laughs> że socjalizm jest lepszy od kapitalizmu. Tak? No, tak. Dobra, znowu jest sygnał.
Nic nie słychać.
No to podejdź.
Możesz teraz nagrywać?
Co?
Możesz teraz nagrywać? Okej.
Ty chciałeś?
Jestem zmuszona.
Pan Janusz chyba też nie odbierze.
Ja.
Kurde, byłem tak blisko porozmawiania z Krzysztofem Bosakiem, wow. No nie, pan Janusz nie odebrał, więc nie dowie się, że socjalizm jest o wiele lepszy od kapitalizmu. Dobra, lecimy dalej. Numer wykręcamy do pana Jakuba Kuleszy, 601 804 777. Dobra, jeszcze zobaczymy tutaj.
Będą dziwne anomalie na kamerze.
Co?
<laughs> Dziwne anomalie na kamerze.
Pan Jakub Kulesza. Ciekawe, czy on może odbierze. Nudy trochę. Myślałem, że będzie ciekawe. Widzowie, dajemy łapki w górę, jeżeli też jebiecie nasz rząd. Łapki w dół, jeżeli nie chcielibyście żadnej zmiany. No, więc nie może być żadnej łapki w dół. Jak ma wyłączony telefon? Jak?
Albo jest poza zasięgiem.
No, to jakoś wcześniej był sygnał. Dobra, czekaj, bo się skipnęła wiadomość. Dobra, jeszcze dwie osoby zostały. Może do kogoś się uda. Dobra, Marcin Wójcik został. A ostatnia Kaja Godek, nie wiem, czy się w ogóle dodzwonimy. Dobra, Marcin Wójcik. Dzwonimy? Musimy się dowiedzieć, czym on się zajmuje jako członek Rady Ministrów. Dzień dobry, chciałbym się dowiedzieć, czym się pan zajmuje w Radzie Ministrów. Do widzenia. Dobra, chyba źle numer wpisałem, coś mi się tak wydaje. Ale dobra, chuj. No i ostatnie. Pani Kaja. A ona to ma pewnie już wyłączony telefon od paru dni. 506
Albo zmienia numer.
157748. Jak to? A nie, w sumie nic mnie to nie dziwi. No, ale chciałem jej powiedzieć, że fajnie, że nie wyskrobała swojego smrodka, ale nie wszyscy podejmują takie głupie decyzje.
Jeszcze do przekazania.
Widzimy się po reklamach.
Tu, tu, tu.
Idziemy na czołówę.
Okej, masz resztę.
Nie mam. Dzień dobry.
Hej, co chcecie? Fajny, fajny kolorek. A czemu ty nagrywasz?
No ogólnie z Grzegorzem prowadzimy propagandę.
Cała Polska krzyczy dziś: jebać PiS, jebać PiS! W nas jest siła, w nas jest wiara, a PiS-owcy wypierdalać! Cała Polska krzyczy dziś: jebać PiS, jebać PiS! Nigdy ust nam nie zamkniecie! Jebać was, pisowskie śmiecie!
No, słuchajcie. Mam niespodziankę, którą chciałbym wam pokazać. Zobaczcie, co znalazłem. Syrop do mleka. Kakao. Kurwa, no. Ja nawet nie wiedziałem, że takie rzeczy istnieją, ale ten, kto wymyślił to, to jest zajebiście mądry. No i teraz idziemy to spróbować. Później wam powiem, czy było warto, bo kurwa, ponad 4 zł. Ja pierdolę, co za zdzierstwo. Ciekawe, ile tego trzeba w ogóle dodać. Kurwa, całe... O, <laughs> czy nagrywa się? 420 ml, hehe. No to co, Grzegorz, palimy?
Co?
Co? No, cięcie, cięcie. Wiecie co? Właśnie wlałem to tutaj. Zobaczcie. Daj tutaj. Pokaż, jak to wygląda. A, i oglądam sobie w ogóle vloga, bo nowy wleciał. No, takie to jest pyszne. Mówię wam, kupujcie to, kupujcie. To jest tak... Zobaczcie, tak to się pije, jest takie pyszne. Zajebiste. No. I w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, zostawcie lajka, ale to w sumie tak jak chcecie. W sumie mam już to w dupie. A suba? No suba zostawcie, bo w końcu trzeba zacząć zarabiać na tym YouTubie, bo za darmo to ja nie mam zamiaru tego robić. Nie, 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 a i od razu się sprzedam, jak będą pieniądze. Siema.